W ostatnim czasie w Sejmie i w Senacie kilka razy mieliśmy okazję dyskutować o wynikach pilotażu sieci onkologicznej. Też wiemy, że jest zapowiedź Senackiej Komisji Zdrowia w kwietniu, która ponownie podejmie ten temat, więc mam nadzieję, że w najbliższym czasie o pilotażu sieci onkologicznej i o projekcie ustawy zapowiadanym dowiemy się więcej. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim, że kiedy dyskutujemy o pilotażu, tak naprawdę rozmawiamy o czymś niezwykle tajemniczym. Wiemy, że będzie projekt ustawy najpierw skierowany do konsultacji międzyresortowych. Pan minister Gadomski był uprzejmy powiedzieć, że to wydarzy się do końca marca, a z końcem kwietnia mamy poznać w toku konsultacji publicznych już finalne rozwiązanie. Prawdę mówiąc, bo zaczęliśmy od tego, czy podzielam bardziej zdanie pana profesora Maciejczyka czy profesora Jassema, ja żyję nadzieją, że kiedyś dożyjemy czasów, kiedy nie będziemy musieli bazować na opiniach, a na danych. Bardzo mnie martwi, że tak naprawdę na dzisiaj nie mamy gotowego sprawozdania z wykonania pilotażu sieci onkologicznej i tak naprawdę jedynym miejscem, gdzie można zapoznać się ze sprawozdaniami cząstkowymi, jest nasza strona internetowa. Też zachęcam do tego, żeby ją odwiedzić. Są tam też opublikowane niedawno protokoły z posiedzeń Komitetu Sterującego do oceny pilotażu i kilka innych dokumentów, które mam nadzieję trochę nam pomogą w tym, aby nie bazować na opiniach, a na danych. Według mojej najlepszej wiedzy, tak samo jak według wiedzy Fundacji Onkologia 2025, na dzisiaj nie ma żadnych przesłanek czy żadnych danych, które pozwoliłyby ocenić, czy pilotaż sieci onkologicznej przyniósł poprawę jakości opieki, czy dostępności opieki, czy efektywności opieki onkologicznej. Zwracam też uwagę, że być może jest tak, że konstrukcja tego pilotażu nie pozwalała osiągnąć tego celu. Pamiętam, jak w grudniu 2018 roku przed wejściem w życie pilotażu grupa organizacji pacjentów, towarzystw naukowych, nawet Związku Zawodowego Anestezjologów i organizacji pracodawców podpisały się pod apelem, aby opóźnić de facto wdrożenie pilotażu sieci onkologicznej. Celem było to, aby zebrać dane i wyłonić te ośrodki koordynujące i współpracujące na podstawie faktycznych danych o jakości i efektywności opieki. To się nie stało. I gdzie jesteśmy dzisiaj? Dzisiaj w publicznej dyskusji mówi się o tym, że tak naprawdę nie mamy żadnej możliwości porównania tego w czasie czy do innych województw. I zadaję sobie pytanie, a w zasadzie dwa. Po pierwsze, co z ideą value-based healthcare i zarządzania w oparciu o dane, że decyzja o wprowadzeniu ustawy o Krajowej Sieci Onkologicznej zapadła bez raportu z wykonania pilotażu.
A po drugie, dlaczego przemy do tego, aby tę ustawę uchwalić, a nie na przykład przez 6 czy 12 miesięcy dodatkowo zbierać dane i na tej podstawie tę sieć wyłonić? Bo co do diagnozy tutaj nikt się nie różni. Mamy rozproszone świadczenia wysokospecjalistyczne i skoncentrowane nadmiernie te świadczenia, które powinny być blisko, blisko miejsca zamieszkania pacjenta. Jeżeli chodzi o reformę polskiej onkologii, tak naprawdę wydaje się, że walczymy o pacjentów mieszkających poza miastami wojewódzkimi. Nierówności w zdrowiu zabijają polskich pacjentów. I tak naprawdę chciałbym się dowiedzieć, bo to był chyba pierwszy i najważniejszy cel pilotażu, tak naprawdę jakie mamy dane, że poprawiła się sytuacja mieszkańców innych miejscowości niż miasta wojewódzkie. W tych informacjach i prezentacjach, które widzimy, najczęściej widzimy sprawozdania ograniczające się do tych wojewódzkich ośrodków koordynujących. Jestem pełen szacunku dla osiągnięć i dla pewnego rodzaju takiego informatycznego skoku cywilizacyjnego, który w tych ośrodkach się dokonał. Niemniej nie o to idzie gra. W Polsce nierówności w zdrowiu zabijają w zależności od tego, jaki mamy poziom wykształcenia, gdzie mieszkamy. To są główne czynniki prognostyczne dotyczące tego, jak długo będziemy żyć. Dopóki nie zostaną przedstawione informacje i dowody, że poprawia się jakość i dostępność świadczeń, a pacjenci z mniejszych miejscowości są odpowiednio zaopiekowani, tak naprawdę wydaje mi się, że jedynym rozsądnym podejściem jest zawieszenie sądu. W mojej opinii nie ma żadnych przesłanek, żeby wprowadzać Krajową Sieć Onkologiczną na terenie całego kraju, ale z drugiej strony nie ma też przesłanek, aby na przykład zawieszać ten pilotaż i uznać go za zły. Niestety jego konstrukcja, na co zwracaliśmy uwagę, kiedy jeszcze byłem w Fundacji Onkologicznej Alivia, wspólnie z innymi ekspertami, po prostu metodologia tego pilotażu nie pozwala nie zapewnia jego konkluzywności. I to jest tak naprawdę w tej chwili największy problem. Czekamy na publikację projektu ustawy, czekamy też na publikację raportu, czy cząstkowego, czy końcowego. Wiemy z protokołów Komitetu Sterującego do spraw oceny pilotażu, że taki raport za 2020 rok jest opracowywany. My zapewniamy, że na naszej stronie internetowej będziemy publikować wszelkie dostępne informacje. Niemniej wydaje mi się, że musimy zdawać sobie sprawę z tego, o co idzie gra. Jeżeli zostanie przyjęta ustawa o Krajowej Sieci Onkologicznej, ona determinuje kształt systemu na wiele lat. Prawdopodobnie przez wiele lat nie będzie możliwości jej modyfikacji. Również pytanie o centra doskonałości, o wiele innych rzeczy.
będą determinowane przez kształt tej ustawy. To dlatego jest ona tak istotna. I wydaje się, że wszyscy zasługują na to, żeby poznać prawdziwy obraz pilotażu. Na dzisiaj ten pilotaż i jego efekty są otoczone jakimś niesamowitym nimbem tajemniczości. Pytanie, czy możemy sobie na coś takiego pozwolić. I życzyłbym sobie, żeby też kwestia Krajowej Sieci Onkologicznej była troszkę wyciągnięta poza nawias pewnego rodzaju politycznej determinacji i tego, że to jest coś, co musimy wykonać w jakimś terminie. Lepiej dobrze wydyskutowana ustawa, lepiej dobrze przeprowadzone konsultacje publiczne, konferencje uzgodnieniowe i budowanie konsensusu. Mam nadzieję, że tak naprawdę poprawi się sytuacja pacjentów z mniejszych ośrodków. Nie ukrywam, że część mojej rodziny pochodzi z Dolnego Śląska i podchodzę do tego lekko osobiście. Chciałbym zobaczyć informacje o tym, jak na pilotażu sieci onkologicznej skorzystali mieszkańcy powiatu dzierżoniowskiego, albo świdnickiego, albo innych z tamtego regionu, albo kłodzkiego, czy w Świętokrzyskim innych miast powiatowych, czy mieszkańców mieszkających w mniejszych ośrodkach. To o nich idzie gra. Nie chodzi o budowanie wysp szczęśliwości, tylko chodzi o zapewnienie równego, wystandaryzowanego dostępu do diagnostyki i leczenia onkologicznego. Dodam jeszcze tylko, że tak naprawdę w dobie COVID-u pytanie, na ile te dane z pilotażu sieci onkologicznej nie będą obarczone tymi zjawiskami, które były zupełnie nie do przewidzenia. Wydaje mi się, że powinniśmy sobie dać trochę więcej czasu i nie przyjmuję osobiście argumentu, który został ostatnio podniesiony przez przedstawicieli resortu zdrowia, że jeżeli zgadzamy się z założeniami sieci, to powinniśmy być orędownikami jej wprowadzenia. Tutaj chodzi o szczegóły i tak naprawdę to nie jest matematyka, że z aksjomatów wychodzi wynik. Więc powinniśmy spokojnie to wydyskutować, rozmawiać o danych, nie o opiniach. Mamy nadzieję, że minister pozwoli nam wszystkim w najbliższym czasie podjąć odpowiednie decyzje na podstawie raportu z wykonania pilotażu.